W filii Mysłowickiego Ośrodka Kultury w Kosztowach można było zobaczyć ciekawą wystawę rękodzieła artystycznego pod tytułem Wielkanocne klimaty. Kolekcje swoje zaprezentowały Elżbieta Bajer, Elżbieta Magdziorz, Anna Misila, Zdzisława Tarka, Teresa Ochot, Alicja Swituła.
O, to są jajka decoupage. To są jajka robione, tak zwane jajka Fabergé. To są jajka najpierw malowane na odpowiedni kolor, później posypywane brokatem i zdobione odpowiednio. To są bardzo pracochłonne jajka.
Na przykład takie jajko, jak się długo robi.
To znaczy tak, cały proces technologiczny takiego jajka jest bardzo długi, ponieważ najpierw trzeba pomalować na przykład to jajko, malujemy na złoty kolor. Ono musi się wysuszyć. Później trzeba zrobić całą tą koronkę z malusieńkich koraliczków i to trwa przynajmniej robienie tej koronki 2 godziny, to jest minimum. Później jajko należy posypać brokatem, klejem posmarować, posypać brokatem, wysuszyć. Później trzeba na następny dzień brokat spryskać lakierem, założyć ten czepeczek i udekorować. Więc to nie trwa jeden dzień, dwa, czasem 3 dni. Jajka dekupażowe tak samo wymagają bardzo długiego okresu tworzenia, bo je się najpierw maluje jedną farbą, później maluje się tak zwanym medium, potem maluje się drugą farbą, później wycina się z papieru do dekupażu albo z serwetek wzór, który się przykleja, a później 10-15 razy maluje się lakierem bezbarwnym.
O kurczę.
Więc cały proces jest bardzo długi. I to jest wyrabianie tak zwanej cierpliwości.
Cierpliwości, zgadza się.
Po prostu.
Dziękuję.
Proszę.